Nie mam bladego pojęcia, co mam powiedzieć o tej książce. Serio, jestem tak zmieszana, że to będzie cud, jeśli z tego filmiku coś wyjdzie. Cześć wszystkim, jestem Magda i dzisiaj troszkę o After, zarówno o książce, jak i o filmie. Opowiem wam, czy warto ją czytać, czy to taki gniot, jak wszyscy twierdzą, czy może jednak coś w tej książce jest. Tessa to poukładana i grzeczna dziewczyna i właśnie zaczyna studia. Wyprowadza się od swojej rodziny do akademika i właśnie tam poznaje Hardina, czyli takiego typowego bad boya, który jest arogancki, który nie umawia się na randki, który ma wszystko gdzieś i po prostu myśli o sobie. Jednak przy okazji coś tam w sobie ma, co przyciąga Tessę i zaczynają coś do siebie czuć i Hardin powoli wkrada się do serca Tessy i Tessa powoli wkrada się do serca Hardina. Coś po prostu ich do siebie przyciąga, mimo że obydwoje wiedzą, że z tego nic dobrego nie wyjdzie. Dobra, i to tyle, jeśli chodzi o fabułę, bo to cała fabuła. Zacznę może od tego, że książka ta jest na podstawie opowiadania, które y, powstało na Wattpadzie, albo inaczej, jest to wattpadowskie opowiadanie przekształcone na książkę. I stety albo niestety, ale to widać. To jest takie bardzo wattpadowskie, gdzie bohaterowie non-stop się schodzą i rozchodzą. I czytamy tylko o tym przez całe sześćset stron. Ja x lat temu czytałam to opowiadanie na Wattpadzie i może nawet nie tyle opowiadanie, co fragmenty, bo po prostu całe to lanie wody omijałam. I wtedy mi się to naprawdę podobało, może dlatego, że po prostu te nudniejsze momenty omijałam i czytałam tylko te ciekawsze. A teraz, po tych kilku latach, kiedy przeczytałam książkę i w międzyczasie yy, przeczytałam też mnóstwo innych książek z tego gatunku, jestem po prostu zmieszana. Ja serio nie mam bladego pojęcia, co o tym myśleć. Dlaczego? Bo książka ta jest pełna momentów, które po prostu ubóstwiałam, przez które zakochiwałam się w tej historii, w tej książce, w tych bohaterach, ale jednocześnie pozycja ta ma tak dużo momentów, podczas których po prostu łapałam się za głowę i wywracałam oczami, bo tego czytać się nawet nie dało. Jedno jest pewne. Książka ta jest pełna lania wody. Ona taka gruba wcale nie musiała być. Ona ma ponad sześćset stron i połowę wydarzeń można by wyrzucić. Co więcej, trzy czwarte wydarzeń można by wyrzucić, bo to tak naprawdę są odgrzewane kotlety. Non-stop czytamy o tym, jak Tessa i Hardin się kłócą, schodzą i rozchodzą i ciągle jest to samo. I ja rozumiem, może autorka przez takie coś chciała wprowadzić więcej emocji, jakiś tam roller coaster emocjonalny, bo w końcu kibicujemy bohaterom, a oni non-stop się rozchodzą, ale czasami z tak błahych powodów, że to nie są emocje typu o Boże, o Boże, co będzie dalej, tylko to są takie emocje w stylu Boże, ale głupi bohaterowie. Im dłużej tak naprawdę czytałam tę książkę, tym coraz bardziej się wkurzałam, bo na początku ona mi się bardzo podobała, ale potem po prostu było o jedno rozstanie za dużo i ja czytałam po prostu ciągle tylko o tych kłótniach i rozstaniach i powrotach I nic więcej. Ta książka nie ma nam nic więcej do zaoferowania. I uwierzcie mi, ja uwielbiam ten gatunek. Ja kocham New Adult właśnie za te rollercoastery emocjonalne, za te emocje, które towarzyszą nam podczas odkrywania przeszłości bohaterów. Za to, że po prostu to jest taki rollercoaster emocjonalny, że my nie wytrzymujemy czytając. Ale tutaj nic takiego nie było. Nie było przeszłości bohaterów, a nawet jeśli ona jakaś tam była, no to, to nie jest ta przeszłość bohaterów, którą lubię poznawać. To jest takie bardziej wepchnięcie na siłę, żeby odhaczyć ten motyw, żeby książkę zaliczyć do tego gatunku. I no, ta książka, ja... Och, nie było tutaj żadnego wbijania w fotel. Jedyne emocje, które mi towarzyszyły, to miłość przez początek i wkurzanie się przez trzy czwarte książki. I nie zrozumcie mnie źle, nie twierdzę, że ta książka jest gniotem. Ona ma naprawdę kilka świetnych momentów, przez które pokochałam tę pozycję. Ale jednak tych gorszych jest zdecydowanie więcej i jest mi niestety smutno, bo ta książka miała tak ogromny potencjał i wydaje mi się, że jest to taka jedna z pierwszych pozycji, która wprowadziła ten motyw y, szarej myszki i bad boya, ale bohaterowie... Mm. I zrozumcie mnie, ja staram się naprawdę oceniać tę książkę przez pryzmat tego, że ona została wydana kilka lat temu i ja na to bardzo zwracam uwagę. I już na wstępie dałam tej książce ogromne fory, ale w momencie, w którym bohaterowie mnie tak irytowali tym swoim niezdecydowaniem i tym, że oni rozchodzą się i schodzą i ciągle i z jednej strony Tessa wkurza się o coś, co Hardin zrobił, a za chwilę Tessa robi to samo i wkurza się, że Hardin wkurzył się o nią, o to, a mimo to ona wcześniej się o to wkurzała i po prostu to jest takie nielogiczne i, i o co chodzi? Ja po prostu tak czytałam to i miałam takie Tessa, przed chwilą wkurzałaś się o to samo na Hardina, a teraz wkurzasz się, że on wkurza się o to, co ty zrobiłaś, a on zrobił to wcześniej. To jest tak nielogiczne i po prostu ta książka wymaga dużego dopracowania i ona byłaby dobra, ona by była świetnym New Adult, które tak naprawdę zapoczątkowało ten wątek y, Cichej Myszki i Bad Boya i ja lubię ten wątek, ale nie w momencie, w którym mamy irytujących bohaterów, nielogiczną fabułę i nielogiczne fragmenty i y, fabułę, która skupia się tylko na schodzeniu i rozchodzeniu i dajcie jakąś tajemnicę. Czy końcówka mnie zaskoczyła? Nie, ale to dlatego, że yy, tak jak już wspominałam, czytałam to opowiadanie x lat temu. Dodatkowo poszłam na film, zanim skończyłam czytać tę książkę. I teraz w ogóle szok, dlaczego poszłam na film, zanim przeczytałam książkę. Jak ja zawsze powtarzam, że ja staram się najpierw przeczytać książkę, a dopiero potem yy, obejrzeć film. No więc męczyłam się z tą pozycją dwa tygodnie. Dosłownie cały kwiecień czytałam tę książkę. Masakra! Ja w kwietniu przeczytałam tak mało przez to, że czytałam After. I, i mój T B R na kwiecień to Nic nie przeczytałam z T B R-u na kwiecień oprócz After. I po prostu bałam się, że zanim ja skończę tę książkę, to oni mi przestaną grać ten film w kinie. Więc poszłam na film w momencie, w którym byłam mniej więcej w połowie. I byłam taka bardzo zmieszana, bo z jednej strony było do połowy bardzo dużo takich fragmentów, które pokochałam, a z drugiej strony już powoli zaczynały się te fragmenty, które mnie wkurzały. I po prostu byłam taka zmieszana i poszłam na ten film z taką myślą, że, że będę oceniać pierwszą połowę filmu jako ekranizację, a drugą po prostu jako film. No i, i na początku było dobrze, jeśli chodzi o ekranizację. I, i, i tyle. Bo kiedy przeczytałam tę książkę i potem sobie porównałam książkę i film, to miałam takie wrażenie, że ja chyba poszłam na inny film. W sensie, czy to jest ekranizacja? Do połowy było rzeczywiście okej i do połowy to była ekranizacja, ale potem oni wyrzucili całą książkę i zrobili coś zupełnie innego. W sensie końcówka jest też podobna, chociaż do zakończenia przejdę za chwilę, ale zrozumcie to, że tutaj non-stop y, bohaterowie się kłócą i rozchodzą i tak ciągle i przez sześćset stron tak jest. W filmie tego praktycznie w ogóle nie ma. Wydaje mi się, że w filmie ani razu oni się tam nie zeszli i, i nie rozstali i takie to było wow, ale pominęliście wszystko, co mnie wkurzało w tej książce. To dobrze, z jednej strony, bo tego nie ma w filmie i przynajmniej się nie wkurzam, oglądając ten film, ale z drugiej strony związek Hardina i Tessy w filmie jest tak szybki, w sensie oni tutaj tak naprawdę powoli wkradają się nawzajem do swojego serca. A tam w filmie jest tak naprawdę od razu. I tutaj powoli przekraczają każdą kolejną granicę, a w filmie jest od razu wszystko. I ja rozumiem, że film trwa tam półtorej godziny i mm, reżyserowie i tam scenarzyści nie mogli pozwolić sobie na wszystko. Ale oni nie pozwolili sobie na nic. <laughs> O, tam nic nie ma, w sensie y, zamiast y, wrzucenia fabuły z tej książki, oni wrzucili sobie y, czytanie książek w bibliotece i uciekanie y, z biblioteki i takie, okej, to było fajne w filmie, ale wolałabym bardziej skupić się na książce, bo ja to tak oglądałam i potem przeczytałam tę książkę do końca i miałam takie, w książce wszystko dzieje się tak po kolei i jesteśmy w stanie uwierzyć w ich miłość. A w filmie to jest tak nagle, tak. Jedna rzecz, której nie rozumiałam już zanim y, ten film powstał, y, w sensie wyszedł do kin, to zmiana płci bohaterów, w sensie Tristan w książce jest chłopakiem, Tristan w filmie jest dziewczyną i ja rozumiem, że może chcieli po prostu urozmaicić i zrobili ze Steph lesbijkę, ale to było dla mnie takie, po co?
W sensie, w książce tego nie było. I po co to zrobiliście? Chcieliście po prostu coś urozmaicić, ale weźcie się, trzymajcie tej fabuły. Ja zawsze jestem taka, jeśli chodzi o ekranizację, że wolę jednak, żeby ekranizacja bardzo oddawała książkę, nie żeby była taka sama, ale po prostu nie rozumiem zmiany płci tej bohaterki, bohatera. I po co to? Serio. Zakończenie w filmie było troszkę inne. Tutaj kończy się takim nie wiadomo czym. W sensie nie wiemy, czy bohaterowie, e, co dalej z bohaterami. Po prostu nie wiemy nic. A w filmie jasno jest nam pokazane, co się stało. Tak mi się przynajmniej wydaje. I mam wrażenie, że z jednej strony oni chcieli e, zrobić coś takiego, że jeśli nie powstanie kolejna część, to mają w miarę zamknięte zakończenie i w miarę fani będą zadowoleni, bo w miarę to zakończenie nie jest otwarte, tylko zakończone i wszystkie, większość wątków jest yy, domkniętych. Natomiast w książce tak nie jest. Książka wyraźnie pokazuje nam, że będzie druga część, zresztą jest druga część, jest trzecia, czwarta yy, i piąta chyba, nie, są tylko cztery części, ale jest jeszcze ten prequel, jakieś dodatki, spin-offy, więc yy, no, książka nam wyraźnie pokazuje i dobitnie, że jest kolejna część, natomiast film tego nie pokazuje. I z jednej strony, jeśli będzie ekranizacja kolejnej części, to mam takie, jak z tego wybrną, w sensie zakończenie jest takie... Ja teraz nie rozumiem, dlaczego można by iść do kina na kolejną część, skoro już wiemy mniej więcej, jak to się zakończyło i co będzie na początku drugiej części. Tak jak tutaj od razu chcemy sięgnąć po kolejną część, tak po filmie mamy takie okej, koniec filmu, dziękuję bardzo. Ja jestem wciąż po prostu zmieszana, bo z jednej strony film był dobry, ale z drugiej strony mi się nie podobał i tak samo było z książką. Ja wciąż nie wiem, co o tym myśleć, ale jedno wam powiem. Porównania tej książki do Greya niszczą tę książkę, w sensie... Yy, tam porównywali bardziej w sumie film, że na miarę Greya czy coś takiego. I ludzie, to się przynajmniej da czytać. Ja czytałam Greya i tego się nie dało czytać. I tam co drugie zdanie jest o święty Barnabo. Tam bohaterka sobie ożywia podświadomość i toczy wewnętrzne bitwy pomiędzy wewnętrzną boginią a podświadomością, które sobie ożywiła i nie wiadomo, o co chodzi. To czytamy i takie, o Boże, co to jest? Tutaj tego przynajmniej nie ma. I pomimo tego, że bohaterowie non-stop się schodzą i rozchodzą, to przynajmniej to się da czytać. Więc porównania do Greya, no zdecydowanie jestem na nie dla takiego czegoś, bo e, ma słabe momenty ta książka, ale było też kilka fajniejszych fragmentów i wciąż nie wiem, co o tym myśleć. Chyba po prostu przeczytam kolejne części i ocenię e, tę serię jako całość, a nie jako pojedyncze książki. Więc to by było na tyle. Koniecznie w komentarzach na dole napiszcie, czy czytaliście książkę, czy widzieliście film i czy jesteście tak samo zmieszani jak ja, czy może jednak jesteście za albo przeciw tej książce, bo ja serio, były takie głupie momenty aż, ale było jednak tych kilka fajniejszych fragmentów, przez które ta książka u mnie zapunktowała, więc jestem bardzo, bardzo zmieszana i nie wiem, co o tym myśleć i To tyle. Dajcie łapkę w górę, jeśli lubicie e, te moje książka versus film. E, w komentarzach na dole możecie też napisać, jakie e, porównania książek i filmów chcecie zobaczyć w następnych odcinkach z tej serii. E, I subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Klikajcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego nowego filmiku. W opisie na dole będziecie mieć linki do wszystkich moich social media. Serdecznie zapraszam, żeby wszystko tam poobserwować i być bardziej na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl.
Pa!
You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars.